U mnie się podobało, było tam dużo szczegółów strasznie, dinozaury były bardzo dobrze odtworzone, na końcu było dobrze zakończenie, wszystko.
Mi się podobały dinozaury, bo bardzo dobrze odtworzone były. I muzyka była z filmu, którego znam.
Bo Natalka miała takiego fajnego misia i oswoiła dinozaura.
Oni podróżowali, no balonem przylecieli i wrócili.
T-Rex i historia. Chyba chodziło o to, w sumie nie wiem dokładnie, ale chyba chodziło o to, żeby przekonać dzieci o coś.
Były dinozaury!
Wszystko mi się tak naprawdę podobało.
Myślę, że wspaniałe, jak najbardziej. Jeszcze mamy taką pogodę teraz, że żadne inne aktywności nie są możliwe, więc myślę, że super pomysł.
Jesteśmy na półmetku Festiwalu Teatrów dla Dzieci, właściwie już za półmetkiem. Spektakle się toczą przy bardzo dużym zainteresowaniu publiczności. Czasami dla wielu dzieci to jest to pierwsze spotkanie z teatrem. Przyjeżdżają do nas najlepsze teatry z całej Polski, teatry dla dzieci ze swoimi najciekawszymi spektaklami. Ale mamy także ofertę dla najmłodszych, dla najnajów. Tam zapraszamy dzieciaki już od szóstego miesiąca życia i to rzeczywiście jest dla wielu z nich pierwszy kontakt z prawdziwym teatrem. Oprócz tego zapraszamy do Nowohuckiego Centrum Kultury na różnego rodzaju warsztaty, czy to taneczne, czy to teatralne. Jeszcze te ostatnie dni ferii warto na takie formy wypoczynku, rozrywki wykorzystać.